No i zaraz wszystko stanie się jasne.
Bardzo proszę.
Ciekawi jesteśmy ogromnie. Co z tym samochodem jest tak, a co jest nie tak? Proszę nas oświecić.
Wykonaliśmy sprawdzenie auta przed zakupem i mamy taką sytuację. Na pewno jeżeli chodzi o powłokę lakierniczą, prawy przód.
Mhm.
Tak, mieliśmy tutaj tak, te okolice.
Idź, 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 idź.
Mhm.
To było na pewno ponowne lakierowanie. Dodatkowo mieliśmy wymieniony reflektor. Jeżeli chodzi jeszcze o lakier, mamy tutaj z dołu bardziej widoczny, bardziej po drugiej stronie auta. Tutaj wychodzi nam delikatnie korozja, ale jak też zdążyliśmy
Mhm.
Aha.
sprawdzić, bo w Skodzie na tego typu usterki, jeżeli są wykonywane regularnie przeglądy, dałoby się to usunąć w ramach gwarancji, ale tutaj...
Kwestia tylko, czy ktoś pamiętał o tych perforacyjnych przeglądach, nie?
Dokładnie. I tutaj mamy taką sytuację, że ostatni przegląd był wykonywany 2 lata temu, tak więc już jest rok za późno. Także tą ewentualną usterkę trzeba byłoby usunąć na własny koszt.
Szkoda akurat. Mhm. Mhm.
Ale to jeszcze nie jest dramat. Czy jakiegoś bezpośredniego wkładu auto wymaga, jeżeli chodzi o mechanikę?
Tak, tutaj. Jeżeli chodzi o mechanikę, na ten moment obejma tłumika, która lada moment zacząć może po prostu wydawać z siebie dźwięki, ale to jest tak naprawdę groszowy koszt, około 150 zł brutto i temat jest zamknięty.
Czy jakichś kosztów wymaga już teraz samochód, jeżeli chodzi o mechanikę?
Jeżeli chodzi o mechanikę, mamy zapisany w sterownikach błąd od położenia wałka rozrządu.
Mhm.
Najprawdopodobniej z doświadczenia wiemy, że jest to kwestia samego czujnika. Czujnik w oryginale oczywiście kosztuje 250 zł razem z wymianą, ale przy tej operacji wypadałoby też wymienić rozrząd.
Ja też tak zawsze twierdzę, że najpierw czujnik się zawsze psuje albo kontrolka, nie? Jak zaczyna świecić. No dobra, czasami to się sprawdza, no.
Tak, ale tutaj dodatkowo przy tej kwestii jeszcze wypadałoby dołożyć kwestię wymiany rozrządu z pompą wody. Przy takiej operacji, jak już zaczynamy tam rozbierać, to aż się prosi o wymianę.
Jaki to jest koszt?
Także jeżeli chodzi o koszt kompleksowej wymiany, około 1800 zł brutto.
Mhm.
I
Wtedy wiesz, co masz, nie? Masz to zrobione, już wiesz, że ci gdzieś tam przy dobiegnięciu do tego przebiegu 150 tysięcy, że gdzieś ci to nie strzeli po drodze, nie?
No tak, wiadomo, jest zrobione. Mhm. A jakie są koszty przeglądu?
jeżeli chodzi o taki podstawowy serwis olejowy w tym aucie, jest to kwota w okolicach 600 zł brutto.
Mhm.
Jeżeli to ma być taki kompleksowy przegląd z wymianą większości filtrów, mam tutaj na myśli filtr w kabinie, filtr powietrza, w tym wypadku filtr paliwa, jest to koszt około 1300 zł brutto.
Mhm.
Czyli klasyka, prawda, gatunku no, w tym segmencie.
Klasyka.
Jeżeli chodzi o kwestię zawieszenia, jakieś luzy, coś się pojawiło, czy nie?
Żadnych luzów, jeżeli chodzi o kwestię zawieszenia auto, utrzymane w bardzo dobrej kondycji.
No to super.
No widzisz?
Świetnie.
Takie też się zdarzają, no, na rynku. No to super. Mamy werdykt zatem, my pędzimy dalej. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Czekamy przed serwisem, jakby
Bardzo proszę.
Dziękuję.
można było wyprowadzić auto.
Pewnie wyjeżdżamy.